Napisał i nagrał Marcin Mielcarek. Zapraszam do odsłuchania. W mojej wiosce od kilku dni pada deszcz i nie zanosi się na to, aby miał przestać. Niby nic w tym dziwnego, w końcu był to listopad, najsmutniejszy miesiąc w roku, ale w tej deszczowej aurze było coś nie tak. Zupełnie jakby razem z opadami przyszło coś jeszcze. Nie wiem dokładnie co takiego, ale to, co pojawiło się na ulicach, ma kształt, formę. Nie mam pojęcia, kim albo czym oni są i myślę, że niestety nigdy się tego nie dowiem. Pozostanie to, przynajmniej dla mnie, zagadką. Czuję się cholernie śpiący, do tego ten dziwny szum w głowie. Zacznę jednak od początku. Zostałem w domu sam. Dzień przed tym, jak zaczęły się te przedziwne opady, moi rodzice wraz z resztą rodzeństwa polecieli do Hiszpanii, aby wygrzewać się na gorącym piasku plaż Morza Śródziemnego. Ja zostałem w domu, z wyboru. Oczywiście musiałem stoczyć o to ciężki bój, ale wywalczyłem sobie te 2 tygodnie spokoju. Gdybym jednak wiedział wcześniej, co mnie czeka. Wziąłem urlop w pracy, aby móc spędzić czas wolny w sposób dla mnie najodpowiedniejszy. Zacząłem pisać swoją debiutancką powieść z gatunku grozy. Pierwsze słowo postawiłem, kiedy w domu zapanowała błoga, przyjemna cisza. Pojechałem do pobliskiego sklepu, aby zrobić sobie zapasy na kilka dni. Kupiłem produkty, z których mogłem gotować to, co lubię. Poza tym zaopatrzyłem się w słodycze, papierosy i alkohol. Niezbyt duże ilości, ale takie, abym nie musiał się martwić, że czegoś zabraknie. Pierwszego dnia napisałem kilka stron i byłem z tego faktu bardzo zadowolony. Właściwie spędziłem czas do wieczora przed komputerem, z przerwami tylko na jedzenie i sporadycznego papierosa na ogródku. Nocą wyszedłem z psem, który wabił się Dingo, na spacer. Pochodziłem w jedyny sposób, jaki się dało, czyli chodnikiem w jedną i drugą stronę, bo nasza wieś była typową ulicówką.
Jednocześnie, szukając chyba pewnego rodzaju inspiracji, obserwowałem palące się światła w oknach domów. W nielicznych można było zobaczyć ludzi, którzy nieświadomi, że ich obserwuję, oddawali się przeróżnym czynnościom. Widziałem nawet jednego faceta paradującego kompletnie nago, ale nic mnie to nie interesowało, dlatego odwróciłem wzrok i przyspieszyłem kroku. Kiedy wróciłem, nie miałem już siły pisać. Czułem się śpiący, ale zamiast iść spać, wziąłem butelkę piwa, otworzyłem ją i wybrałem jakiś film. To był horror o spalonej galerii handlowej, w której główną rolę odgrywały lustra. Z tymi lustrami było coś nie tak. Zasnąłem jednak przed finałem. Obudziłem się w ciemnym salonie po 3:00 w nocy. Czułem pragnienie, dlatego udałem się do kuchni i nalałem sobie zimnej wody prosto z lodówki. Wyglądałem przez okno na pogrążoną w mroku ulicę. Samotna lampa świecąca pomarańczowym światłem wyglądała jak latarnia pośród oceanu ciemności. W momencie, kiedy patrzyłem, małe krople zaczęły pojawiać się na szybie. Potem doszedł kojący zwykle dźwięk, krople robiły się większe i cięższe. Uderzały coraz silniej w dach i okno. Wtedy właśnie zaczęło na dobre padać. Rankiem zjadłem obfite śniadanie, przypieczony chleb tostowy, jajka na twardo, parówki. Wypiłem w salonie kawę i poszedłem do psa, ale tylko go nakarmić i wysprzątać mu kojec, bo pogoda zrobiła się kiepska. Deszcz ciął nieprzyjemnie. Dingo siedział schowany w swojej budzie, wystawał mu tylko pysk. Posiedziałem z nim chwilę, pogłaskałem, kiedy jadł, a potem wróciłem do domu. Usiadłem w końcu do pisania i chociaż nie szło mi tak dobrze jak wczoraj, bo wiele rzeczy mnie rozpraszało, na przykład zdjęcia od siostry, która wysyłała mi je z zawiści, sądząc, że nagle poczuję, że coś tracę, ale i tak napisałem kolejnych kilka stron. W międzyczasie obiad, ponowna wizyta u Dingo, potem pisanie do wieczora. Co jakiś czas wstawałem i wykonywałem krótką gimnastykę, albo odrywałem wzrok i patrzyłem przez okno.
Wtedy chyba po raz pierwszy zobaczyłem kogoś na zewnątrz, coś na zewnątrz. Rzecz jasna nie miałem jeszcze pojęcia, że nie wszystko do końca gra. Zrobiła się totalna szarówa, czyli ani światło, ani mrok jeszcze nie ogłosiło swojej dominacji, kiedy dostrzegłem na chodniku jakąś ciemną plamę, zarys postaci. To był chyba bardzo wysoki człowiek. Raczej miał więcej niż 2 metry. Był do tego chudy i najwyraźniej nosił jakąś przylegającą do ciała wodoodporną odzież, bo wyraźnie odznaczały się wszystkie jego członki. Rzecz jasna nie skupiłem się wtedy na tym facecie, bo nie miałem takiej potrzeby. Wróciłem do pisania. Pisałem gdzieś do 9:00 wieczorem, a potem poszedłem się myć i przy alkoholu obejrzałem kolejny horror. Wiecie, musiałem pozostać nakręcony, musiałem być w tematyce. Wydawało mi się, że taka inspiracja tylko mi pomoże. W nocy jednak spałem kiepsko, ponieważ Dingo szczekał i wył niemal do samego rana. Nie tylko on zresztą. Wszystkie psy we wsi zachowywały się tak samo. Kolejny dzień minął mi podobnie. Deszcz ani na moment nie ustąpił. Cały czas wydawał się nacierać z taką samą intensywnością. Podczas śniadania patrzyłem przez okno, jak nowo powstała rzeka spływa w dół ulicy. Poszedłem do Dingo i mimo że tak lało, uznałem, że musi chociaż trochę się przejść. Połaziliśmy jakiś czas. Ja ubrałem kurtkę przeciwdeszczową, a on niestety zmókł, ale i tak wydawał się być zadowolony. Zdałem sobie sprawę, że po asfalcie nie jeżdżą żadne auta, po chodnikach nie chodzą ludzie. Nasza wieś była ulokowana w szczerym polu, dookoła trochę lasów. Do najbliższych innych wsi było 8 kilometrów na zachód i 10 na północ. Przez tę panującą ulewę wieś wyglądała na wymarłą. Wróciliśmy w końcu z Dingo do domu. Wytarłem go porządnie ręcznikiem. Przetrzymałem jakiś czas w środku, aby się ogrzał. Strasznie jednak nie lubił być zamknięty i w końcu wrócił do swojej budy. Ja wziąłem się za pisanie, ale w ciągu całego dnia napisałem tylko 3 strony. Nie szło mi, nie wiedziałem dlaczego. Byłem jakiś rozkojarzony i senny. Może przez ten deszcz.
W nocy znów Dingo nie dawał mi spać, to znaczy do jakiejś trzeciej, kiedy to on i inne psy nagle zamilkły. Było to tak przyjemne, że nawet nie zastanawiałem się dlaczego. Rano jednak, po śniadaniu, poszedłem do niego i zobaczyłem, że śpi. Ogarnąłem mu kojec i jedzenie, a potem spróbowałem obudzić. Wydawał się jednak martwy. Zmartwiło mnie to. Nie reagował na wołanie, na bodźce, na nic. Wybrałem numer do najbliższego weterynarza, ale linia była zajęta. Postanowiłem wziąć Dingo do auta i zawieźć go do lekarza. Jechało się ciężko, koła tonęły w wodzie, deszcz sięgł po przedniej szybie. Wycieraczki chodziły na pełnych obrotach. Najbliższy weterynarz był 20 kilometrów stąd. Gdzieś w połowie drogi stało się coś niesamowitego. Ciemne chmury zniknęły z nieba i wyszło słońce. Okolica wyglądała tak, jakby tutaj w ogóle nie padało, nie tylko dzisiaj, ale przez dobry miesiąc. Uznałem to za niesłychane. W końcu trafiłem do weterynarza, ale miałem problem z parkingiem. Okazało się, że nie tylko Dingo zapadł na dziwną śpiączkę. Było tutaj wiele osób z mojej wsi. Wszystkie z tą samą przypadłością. Z tym, że nie tylko psy padły ofiarą tego dziwnego pomoru. Były tutaj też koty, króliki, a nawet koza. Dwójka weterynarzy, małżeństwo, nie miało pojęcia, co takiego się dzieje, ale radzili sobie jak potrafili. Musiałem zostawić Dingo u nich pod obserwacją, tak jak reszta ludzi. Zwierzęta miały odpoczywać w klinice, zostać podłączone do kroplówki w razie, gdyby nie dało się ich w ciągu dnia wybudzić i nakarmić. Powiadomiłem rodziców tylko o tym, że byłem z Dingiem u weterynarza, ale że to nic poważnego. Nie chciałem psuć im urlopu. W końcu wróciłem sam do domu, miałem czekać na telefon. Zrobiłem sobie obiad, zjadłem przed telewizorem i poszedłem pisać. Napisałem kolejne 3 strony i byłem zły na siebie, że przez kilka godzin idzie mi tak kiepsko.
Wieczorem postanowiłem się wyluzować. Wypiłem chyba trochę za dużo. Kiedy kładłem się spać, znów zobaczyłem tego wysokiego faceta na dworze, a właściwie dwóch ludzi, smukłych i skąpanych w czerni. Stali na granicy światła bijącego z lampy. Wydawało mi się, a może odniosłem jakieś złudne wrażenie, że stoją i wpatrują się w moje okno. Następnego dnia bolała mnie głowa, dopadł kac. Poprzysiągłem sobie, że więcej nie tknę już alkoholu. Właściwie nie wiedziałem, co robić. Leżałem w łóżku w swoim pokoju i przeglądałem telefon. Przez otwarte okno wpadało zimno i szum, jaki wydawał niezmordowany deszcz. Nie miałem ochoty nawet jeść. Jedyne, na co czekałem, był telefon od weterynarza, który jednak się nie ziścił. Zebrałem się z łóżka około południa. Poszedłem pisać, ale nie wystukałem nawet jednej strony. W końcu zjadłem obiad, spaghetti bolognese i znów wróciłem do pisania. Odpuściłem sobie jednak po czasie. Ubrałem się ciepło i postanowiłem pójść na spacer. Zbliżała się 5. godzina. Powoli nadchodził zmrok. Pochodziłem trochę po wsi i nagle zdałem sobie sprawę, że drzwi jednego z domów są otwarte na oścież. Kiedy wracałem, te same drzwi były nadal otwarte. Nie paliło się żadne światło. Wyglądało to tak, jakby nikogo w domu nie było i nie został on zamknięty. Nie znałem tych ludzi, ale wszedłem na podwórko i zawołałem od progu, czy ktoś tam jest. Nikt mi nie odpowiedział. Zastanawiałem się, czy powinienem wejść do środka i to sprawdzić. Uznałem jednak, że chyba lepiej będzie tego nie robić. Zamknąłem po prostu drzwi i wróciłem do swojego domu. Kiedy znalazłem się już przy furtce, dostrzegłem trzy postacie stojące za linią światła. Wpatrywały się we mnie w bezruchu. Wszedłem do swojego domu i dla pewności zamknąłem drzwi na klucz. Nie miałem pojęcia, kim byli ci obcy. Z całą pewnością nie byli stąd. Zastanawiałem się, czy powinienem zadzwonić na policję, ale w końcu uznałem, że i tak nic by to nie dało. W końcu przebywanie na chodniku, jakkolwiek dziwne, nie było przestępstwem.
W nocy jednak obudziłem się dwa razy. Coś męczyło mnie, aby wyglądać przez okno. Wiecie, oni tam stali. Stali o 1:00 w nocy i stali, kiedy spojrzałem przed 4:00. Zniknęli dopiero kiedy obudziłem się nad ranem. Zadzwoniłem do weterynarza, ale ten nie miał dobrych wieści. Dingo, podobnie jak inne zwierzaki, cały czas spał. Stan pupili był stabilny, ale z jakichś nieznanych przyczyn nie mogły się one wybudzić. Podziękowałem za rozmowę i poprosiłem o telefon, gdyby coś się zmieniło. Poszedłem pod długi prysznic. Lałem na przemian ciepłą i zimną wodę, pod którym postanowiłem, że usiądę i będę pisał. Odciąłem się od wszystkiego, co mogłoby mnie rozpraszać i zacząłem. Pisałem do wieczora. Wyszło mi tego prawie 10 stron. Przestałem dopiero, kiedy poczułem głód. Wtedy poszedłem do kuchni. Jedząc, wyglądałem przez okno. Naliczyłem 4 skryte w mroku postacie. Tym razem jednak nie stały już obok światła. Coś stało się z lampą. Przestała świecić. Pomyślałem, że to pewnie przez ten cholerny deszcz. Asfalt już dawno zamienił się w rzekę. U nas na trawniku ziemia przestała pić wodę. Zastanawiałem się, czy czasem nie powinna zająć się tym jakaś straż, to znaczy wziąć się za jej odpompowywanie. Z ciekawości zszedłem do piwnicy i okazało się, że moje przeczucie było trafne. Brodziłem po kolana w wodzie. Do samej nocy wylewałem ją wiadrami, wiedząc jednak, że to syzyfowa robota. Z rana znów pewnie poziom się podniesie. Niestety nie miałem innego wyboru. Musiałem działać, inaczej woda zaczęłaby wchodzić wyżej, dostając się w końcu na parter. Następnego dnia wydarzyły się 3 dziwne rzeczy. Brak zasięgu sieci telefonicznej oraz brak internetu, dziwny ból głowy spowodowany jakimś szumem w uszach oraz stojące postacie na chodniku, które nie zniknęły wraz z odejściem nocy. Teraz, w szarości dnia, lepiej mogłem przyjrzeć się tym postaciom.
Wiecie, szybko rozwiały się moje wątpliwości, co to za ludzie, bo to nie byli żadni ludzie. To wysokie istoty z długimi nogami i rękami, o głowach pozbawionych wyrazu. Gdybym miał je do czegoś przyrównać, to przyrównałbym do cieni. Stały teraz niemal pod każdym z domów i po prostu wpatrywały się w nie. Dziwny szum, który rozsadzał mi głowę, musiał pochodzić od nich. Bałem się wyjść na zewnątrz, do samochodu, bo kilka minut temu widziałem, jak jedno auto rozbija się o stojące przy chodniku drzewo. Te cienie otoczyły wrak, dopadły człowieka, który siedział w środku. Nie dało się wezwać pomocy, nawet alarmowy numer nie odpowiadał. Na szczęście jednak owe postacie, stojące w deszczu nieruchomo niczym posągi, nie wchodziły do domów. Jeszcze. Czułem, że to kwestia czasu. Postanowiłem więc usiąść i napisać ten tekst. Pisałem jak nigdy wcześniej, gonił mnie czas. Szum w mojej głowie robi się coraz głośniejszy, powieki stają się ciężkie. Podejrzewam, że podobnie jak zwierzęta, zapadniemy w nienaturalną śpiączkę, z tym, że nas nikt nie zabierze do szpitala. Nie chcę myśleć nawet, jak to się skończy. Czuję się dziwnie lekki, pusty. Deszcz zamiast zniknąć, jakby się nasilił. Martwię się o wodę w piwnicy, martwię się o Dingo, o moją rodzinę. Nie jestem jednak w stanie nic zrobić. Jest tylko strach przed nieznanym. Te czarne postacie za oknem. Są ich setki, milczące jak czarne, martwe drzewa. Nie dowiem się, czego chcą. Nie dowiem, jak to wszystko się skończy. Wiem o tym. Właśnie wystukuję ostatnie słowa, kończę finałowe zdania. Zasnę chyba przy komputerze. Mimo że nie mam neta, spróbuję to wysłać gdzie tylko się da. Liczę, że jakimś cudem pójdzie to w świat. Jeżeli te słowa są ostatnimi, które ode mnie słyszysz, to znaczy, że zasnąłem i nadal się nie wybudziłem.